Be Beata Choińska, prezes Klubu Szachowego Hańcza Suwałki, organizator drugich Mistrzostw Polski w szachach bieganych.
Proszę nam powiedzieć, co to są te szachy biegane.
Szachy biegane to e, taka forma szachów, e, może nie tak do końca na poważnie, e, ale te szachy biegane są potrzebne w takim normalnym cyklu treningowym do wzmocnienia kondycji fizycznej szachistów. No już od dawien dawna jest wprowadzone w takie podstawowe treningi we Francji, w Niemczech, w Stanach Zjednoczonych. A w tej chwili także i my tu w Polsce chcemy promować te szachy biegane, które mogą pozwolić zawodnikom no, uzyskiwać lepsze wyniki.
No, frekwencja tutaj y,
No nie wiem, dlaczego w tym roku w ostatniej chwili nie do, dojechał nam Toruń i, i Bydgoszcz. Myślę, że wystraszyli się troszeczkę pogody, że będzie padało, bo właśnie dzwonili, że, że zapowiadane są u nas ulewy, nawałnice, alerty. Ja, za, ja starałam się wytłumaczyć, że nie, że, że w Suwał- Suwałki są miastem pogodnym i to są pogodne Suwałki i na pewno podczas zawodów nie będzie padało. Ale nie, tak do końca nie przekonaliśmy i jest w tym roku trochę mniej, bo teren, który tutaj jest za mną, w, według przepisów szachowych wystarcza na sto dwadzieścia, góra sto trzydzieści zawodników. Tylu tylko możemy przyjąć na listę. No i faktycznie tylu sto dwadzieścia osób było. No niestety do <laughs> dzisiaj rano wykruszyły się nam te osoby z poza Suwałk, które nie dojechały. No ale tak, reprezentacja jest, z różnych stron Polski jest i to nas cieszy. W tym roku znów gości u nas kolejny arcymistrz, Kuba Kosakowski, więc to podnosi bardzo na randze naszą, naszą, naszą imprezę.
A to jest tylko i wyłącznie połączenie szachów z różnymi dyscyplinami lekkoatletycznymi. No jest potrzebne do rozwoju tej kondycji fizycznej, ażeby te długie partie, partie pięcio-sześciogodzinne organizm wytrzymał, bo nie jest to tak łatwo bez ruchu, w pełnym skupieniu przeżyć partię, która trwa sześć, sześć i pół godziny. Krok po kroku to tak, spotykają się przy szachownicy, podają sobie dłonie, uruchamiają zegar, a i białe, tak jak w szachach klasycznych, rozpoczyna, robi ruch i biegnie piętnaście metrów do figury szachowej i z powrotem. Następnie przyciska zegar i w tym momencie czarne mają prawo do ruchu. Czarne wykonują ruch, biegną dookoła figury, wracają, przyciskają zegar. I wtedy to jest komunikat dla białych, że białe mogą wykonać ruch i mogą biec. W szachach bieganych nie ma czasu dodawanego, jest tylko czas odejmowany za złe posunięcie, czy też za niedobiegnięcie do swojego, do swojej figury szachowej. Więc tu musimy wiedzieć, że są dwa rodzaje szachów rozstawione, jak Państwo tutaj widzą. Duże szachy są takimi pachołkami, które należy obiec. I to jest bardzo ważne, bo jak mamy zawodnika, który gra czarnymi, to obiega czarny pionek, a jak mamy zawodnika, który gra białymi, obiega biały pionek. Więc to też dlatego są te dwa rodzaje szachów. Te duże szachy też pełnią tutaj bardzo ważną funkcję podczas rozgrywek w szachach bieganych. Sumujemy te wszystkie przebiegi z tych dziewięciu partii i wtedy wyłonimy tych najlepszych, którzy no, najwięcej wybiegali tu u nas w Suwałkach. My, my oczywiście swoje umiejętności szachowe wzmacniamy się fizycznie, ale przede wszystkim integrujemy się, integrujemy się, jeszcze raz integrujemy się jako szachiści. E, bardzo lubimy się spotykać, mieszkając w różnych końcach województwa, w różnych końcach Polski. Jak widać, młodzież ze sobą stoi, rozmawia i to, to jest takie wielkie święto szachowe w szachach bieganych. Dorośli szesnaście osiemnaście biegają piętnaście metrów na ruch, a grupy czternaście, dwanaście, dziesięć i, i osiem biegają po dziesięć metrów na ruch. Ale już wiemy, że już przekroczone jest sześć kilometrów.
Już zapraszamy, mamy nadzieję, że sponsorzy nas nie opuszczą, że Urząd Miasta nas nie opuści <laughs> i Urząd Marszałkowski, że uda nam się uzyskać dofinansowanie w przyszłym roku i w przyszłym roku znów pewnie spotkamy się tu na suwalskich bulwarach. Mam nadzieję większej, większym gronie.